Nie jest tak, że mam pretensje do pracy sędziów, bo sędzia Musiał jest dla mnie jednym z lepszych polskich sędziów, natomiast jego decyzja o tym drugim karnym była ewidentnie wzięta z kapelusza i zdecydowała o wyniku meczu. Nie awansowaliśmy do finału, więc to boli, bo gdybyśmy byli zespołem słabszym, gdybyśmy byli zdominowani przez Legię, gdybyśmy nie byli na boisku w Warszawie, to ja rozumiem, ale byśmy grali naprawdę dobre spotkanie i szkoda akurat, że w takich humorach będziemy wracać do Chorzowa, bo to jest bardzo przykre. No. Bo skoro, ja to już mówiłem, bo skoro sędzia był odważny i podyktował takiego karnego, dlaczego nie był odważny w drugą stronę w 90 minucie nie dyktuje ręki w murze? To jest też normalnie sytuacja, którą sędziowie wyłapują w każdej chwili. Z tym, że tak, to była ręka Michała Kucharczyka.
To była ręka Michała Kucharczyka.
No skoro jest odważny w jedną stronę, dlaczego nie jest odważny w drugą? Ja nie mam pretensji do sędziego Musiała, bo uważam go za jednego z najlepszych polskich sędziów, natomiast tego typu decyzje nam zabrały finał.
To jest przykro odpadać w takich okolicznościach.
No przykro jest odpadać, bo my przyjechaliśmy do Warszawy naprawdę po to, żeby grać piłkę i to chyba było widać i no szkoda tego. Oczywiście Legii gratuluję awansu do finału, chłopakom pogratulowałem też postawy i wierzę, że jeśli tak będziemy dalej grali w piłkę, to szybko wywindujemy się w górę tabeli, natomiast coś uciekło.
Czy czujecie się wprowadzeni do finału przez sędziów? Bo i trener Ruchu, i piłkarze mówią, że zostali skrzywdzeni, że drugi karny z kapelusza.
Absolutnie, ja się też czuję skrzywdzony, bo też nie było pierwszego karnego w 100%, jestem pewny. Ja też mam jakiś tam żal do sędziego, że podyktował ten karny. Ja się nie czuję skrzywdzony. Ja się czuję skrzywdzony właśnie w tym sensie.
Oni jeszcze mówią o ewidentnej ręce Michała Kucharczyka w polu karnym.
Ja tej ręki nie widziałem, walka była na całego. Ruch mógł awansować, my mogliśmy przechylić szalę wcześniej. Udało się nam awansować, my jesteśmy z tego zadowoleni.
Jesteście w finale, teraz jakiego byś wolał przeciwnika w finale? Bo z oboma, i z Wisłą, i ze Śląskiem macie swoje porachunki.
Nieważne kto, my chcemy zdobyć ten puchar, obojętnie kto to będzie, będziemy walczyć.